Myślałam, że ślub mojego syna będzie najszczęśliwszym dniem w moim życiu. Ale kiedy moja synowa zaczęła się ze mnie śmiać przed wszystkimi gośćmi, a mój były mąż zbladł jak ściana, szepnąc: „Wiem, kim ona jest”, zrozumiałam, że ten dzień odmieni wszystko. Ta tajemnica, którą ukrywałam przez trzydzieści lat, właśnie wyszła na jaw w najbardziej nieoczekiwany sposób. I teraz muszę wam opowiedzieć całą prawdę. Jeśli chcesz poznać całą tę niewiarygodną historię, zostaw like pod tym filmem i subskrybuj kanał. A w komentarzach napisz: chcę więcej takich historii. Wasze wsparcie jest dla mnie niezwykle ważne. Nazywam się Anna i mam pięćdziesiąt osiem lat. Mieszkam w małym miasteczku niedaleko Krakowa, w Polsce. Przez ostatnie trzy dekady zbudowałam sobie spokojne, choć samotne życie. Pracuję jako bibliotekarka w lokalnej szkole podstawowej, a moje dni wypełnia cisza książek i rutyna, która daje mi poczucie bezpieczeństwa. Ale ta cisza zawsze ukrywała burzę, tajemnicę, którą nosiłam w sercu przez trzydzieści długich lat. Mój syn Jakub zawsze był moją dumą i radością. Wychowałam go sama po tym, jak jego ojciec, Marek, odszedł, kiedy chłopiec miał zaledwie pięć lat. Rozwód był bolesny, ale starałam się dać Jakubowi wszystko, czego potrzebował. Dorastał na dobrego, mądrego mężczyznę. Studiował prawo w Warszawie, wrócił do Krakowa i założył własną kancelarię. Byłam z niego taka dumna. Gdy rok temu przedstawił mi swoją narzeczoną, Karolinę, miałam mieszane uczucia. Karolina była piękna, pewna siebie, z dobrej rodziny. Jej ojciec prowadził dużą firmę budowlaną, matka była znanym lekarzem. Ale od pierwszego spotkania wyczułam w niej coś zimnego, coś obcego. Sposób, w jaki na mnie patrzyła, jakby oceniała, ważyła i stwierdzała, że nie dorównuje jej standardom. Pamiętam naszą pierwszą wspólną kolację. Przygotowałam tradycyjne polskie pierogi, które Jakub uwielbiał od dzieciństwa. Karolina spojrzała na talerz z ledwo ukrywaną pogardą i powiedziała: och, jak rustykalnie, w moim domu jemy bardziej wyrafinowane potrawy. Jakub się roześmiał, jakby to był żart, ale ja widziałam prawdę w jej oczach. Dla niej byłam tylko starą, prowincjonalną kobietą, bibliotekarka z małego miasteczka, Niewystarczająco dobra dla jej nowego życia. W miarę jak zbliżał się ślub, sytuacja stawała się coraz trudniejsza. Karolina celowo wykluczała mnie z przygotowań. Wybierała kwiaty, tort, muzykę, wszystko bez pytania o moją opinię. Kiedy próbowałam zasugerować coś, co mogłoby sprawić przyjemność Jakubowi, machnęła ręką i mówiła: Pani Anno, te czasy już minęły, to teraz nasze życie. Najbardziej bolało mnie to, że Jakub nic nie widział. Był tak zakochany, tak oczarowany Karoliną, że moje obawy zbywał jako nadopiekuńczość matki. Mówiąc: mamo, przestań, Karolina jest wspaniała, musisz dać nam szansę na budowanie naszego życia. Tydzień przed ślubem Karolina przyszła do mojego domu. Byłam zaskoczona. Nigdy wcześniej nie odwiedziła mnie sama. Usiadła w moim skromnym salonie, rozglądając się z wyższością po prostych meblach i starych fotografiach na ścianach. Pani Anno, zaczęła, musimy porozmawiać o ślubie. Wie pani, moja rodzina jest, no cóż, bardzo ważna w naszym środowisku. Będą tam politycy, biznesmeni, ludzie z towarzystwa. I zastanawiałam się, urwała, patrząc na mnie z fałszywym uśmiechem. Może byłoby lepiej, gdyby podczas przyjęcia po prostu trzymała się pani z boku, żeby nie czuła się pani nieswojo wśród tych wszystkich ludzi? Poczułam, jakby ktoś uderzył mnie w twarz. Nie chodziło o moją wygodę. Chodziło o to, że się wstydziła. Wstydziła się swojej nowej teściowej, prostej, skromnej kobiety, która nie pasowała do jej wyidealizowanego obrazu życia. Będę matką pana młodego, odpowiedziałam cicho, ale stanowczo. To mój syn i będę tam, gdzie powinnam być. Jej twarz stwardniała. Oczywiście, powiedziała chłodno. Po prostu chciałam być miła. Dzień ślubu był piękny, słoneczny, wrześniowy dzień w zabytkowym dworku pod Krakowem. Ceremonia odbyła się w małym kościele, a następnie wszyscy przeszli do eleganckiej sali balowej. Włożyłam moją najlepszą sukienkę, niczego wyjątkowego, ale schludną i odpowiednią. Zrobiłam to, co mogłam, żeby wyglądać godnie, ale kiedy weszłam do sali, poczułam na sobie spojrzenia. Rodzina Karoliny, jej matka w drogiej designerskiej sukni, ojciec w idealnie skrojonym garniturze, ciotki i wujkowie ubrani jak na galę w filharmonii. Wszyscy patrzyli na mnie z ledwo ukrywaną pobłażliwością.
Karolina podeszła do mnie w swojej oszałamiającej białej sukni. Uśmiechnęła się, ale to nie był ciepły uśmiech. To był uśmiech drapieżnika. Pani Hanno, powiedziała na tyle głośno, żeby słyszeli najbliżsi goście. Jak uroczo pani wygląda. Ta sukienka jest pewnie z jakiegoś vintage'owego sklepu. Jej matka zachichotała. Poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy, ale zanim zdążyłam odpowiedzieć, usłyszałam głos, którego nie słyszałam od lat. Anno, odwróciłam się. Marek, mój były mąż, ojciec Jakuba, stał kilka metrów ode mnie. Nie widziałam go od dwudziestu pięciu lat, odkąd przeprowadził się do Warszawy i założył nową rodzinę. Jakub oczywiście zaprosił go na ślub, choć relacje między nimi były chłodne. Ale to, co zobaczyłam na jego twarzy, nie było radością ze spotkania. To było przerażenie. Zbladł jak ściana. Jego oczy rozszerzyły się, usta rozchyliły w niemym szoku. Zrobił krok w tył, jakby zobaczył ducha. Boże, wyszeptał. Wiem, kim ona jest. Sala zamarła. Wszyscy spojrzeli najpierw na Marka, potem na mnie. Karolina zmarszczyła brwi, zmieszana. Jakub podszedł do ojca. Tato, o czym ty mówisz? Marek patrzył na mnie, a w jego oczach widziałam mieszaninę szoku, podziwu i czegoś jeszcze. Wstydu. Wstydu za to, jak mnie potraktował lata temu. Anna, powiedział powoli. Anna Kowalska, nie Anna Nowak, jak przedstawiasz się teraz. Anna Kowalska, laureatka Nagrody Literackiej Nike w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Jedna z najwybitniejszych polskich pisarek ostatnich dekad. Cisza stała się ogłuszająca. Wszystkie oczy były skierowane na mnie. Karolina patrzyła na mnie z rozdziawionymi ustami. To niemożliwe, wyszeptała. Pani jest bibliotekarką. Marek pokręcił głową, patrząc na mnie ze smutkiem. Byłem żonaty z nią, kiedy wydała swoją pierwszą powieść. Była gwiazdą jadącą na szczyt. Wywiady, nagrody, propozycje z zagranicy. A ja... Ja się bałem. Bałem się, że mnie zostawi, że będzie zbyt dobra dla mnie. Więc zrobiłem coś strasznego. Zacząłem ją sabotować, krytykować jej pisanie, mówić, że zaniedbuje rodzinę. Doprowadzałem ją do zwątpienia w siebie, aż w końcu przestała pisać.
Łzy napłynęły mi do oczu. Te wspomnienia były bolesne. Pamiętałam tamte dni, jak siedziałam nad maszyną do pisania, bo wtedy nie było komputerów, a Marek wchodził i mówił: znowu to pisanie? Jakub potrzebuje matki, nie jakiejś artystki, która żyje w swoim świecie. Powoli, systematycznie zabijał moją pasję, moją kreatywność, moje marzenia. Gdy w końcu odszedł, byłam złamaną kobietą. Nie tylko straciłam męża, straciłam siebie, nie mogłam już pisać. Każda próba kończyła się pustką, blokiem, który nie dawał się przezwyciężyć, więc porzuciłam wszystko. Zmieniłam nazwisko na panieńskie, przeprowadziłam się do małego miasteczka i wzięłam pracę w bibliotece. Pochowałam Annę Kowalską, pisarkę, i stałam się Anną Nowak, zwykłą bibliotekarką. Przez trzydzieści lat nikt nie wiedział, nawet Jakub. Nigdy mu nie powiedziałam o mojej przeszłości, o tym, kim byłam. Bałam się, że pomyśli, że zawiodłam, że zmarnowałam swój talent. Bałam się spojrzeć prawdzie w oczy. Mamo? Głos Jakuba był pełen niedowierzania. To prawda? Kiwnęłam głową, łzy spływały mi po twarzy. Tak, synku, to prawda. Przepraszam, że nigdy ci nie powiedziałam. Wstydziłam się. Wstydziłam się, że nie byłam wystarczająco silna, żeby kontynuować, żeby walczyć. Wstydziłam się, że pozwoliłam sobie zabrać to, co kochałam. Karolina stała jak posąg. Jej twarz przechodziła przez całą gamę emocji. Od szoku, przez zmieszanie, po coś, co wyglądało na wstyd. Jeden z gości, starszy pan w eleganckiej marynarce, podszedł do mnie. Pani Anno Kowalska, powiedział z szacunkiem, jestem profesorem literatury polskiej na Uniwersytecie Jagiellońskim. Pani powieść Cienie przeszłości to arcydzieło. Uczyłem o niej przez lata. To zaszczyt panią poznać. Inni goście zaczęli szeptać, sprawdzać w telefonach. Ci, którzy byli starsi, zaczęli przypominać sobie. Anna Kowalska. Oczywiście, ta pisarka, która zniknęła w szczytowym momencie kariery. Literacka zagadka ostatnich dekad. Jakub podszedł do mnie i wziął mnie w ramiona. Mamo, wyszeptał, dlaczego nigdy mi nie powiedziałaś? Bo bałam się, że będziesz rozczarowany, że pomyślisz, że cię zawiodłam, że poświęciłam swoją karierę i potem miałam do ciebie pretensje. Nigdy bym tak nie pomyślał, powiedział, ściskając mnie mocniej. Byłaś najlepszą matką, jaką mogłem sobie wymarzyć. Wszystko, co mam, zawdzięczam tobie.
Odwróciłam się do Karoliny. Stała z opuszczoną głową, jej pewność siebie całkowicie zniknęła. Wiedziała, że wszyscy widzieli, jak mnie traktowała. Wiedziała, że jej matka, jej rodzina, wszyscy goście byli świadkami jej pogardy wobec kobiety, która okazała się legendą. Przepraszam, wyszeptała wreszcie, łzy błyszczały w jej oczach. Nie wiedziałam, nie miałam prawa. Boże, jak bardzo się myliłam. W następnych tygodniach wiele się zmieniło. Karolina naprawdę się starała. Zaczęła przychodzić do mnie, pytać o moją przeszłość, o pisanie, o życie. Była szczera w swojej skrusze. Przyznała, że dorastała w środowisku, gdzie liczyły się tylko powierzchowność i status i że nigdy nie nauczyła się patrzeć głębiej. Ale największa zmiana zaszła we mnie. Ta publiczna konfrontacja, choć bolesna, była też oswobadzająca. Przez trzydzieści lat ukrywałam część siebie. Wstydziłam się tego, co straciłam. Ale teraz, kiedy prawda wyszła na jaw, poczułam coś, czego nie czułam od dziesięcioleci. Chęć do ponownego pisania. Zaczęłam powoli. Najpierw tylko notatki, myśli, obserwacje, potem krótkie opowiadania. Mój redaktor z dawnych lat, który nigdy się nie poddał, odnalazł mnie i zaproponował publikację nowego tomu opowiadań. Ano, powiedział, czytelnicy czekali na ciebie przez trzydzieści lat, wróć do nas. I wróciłam. Nie jako młoda, ambitna pisarka, która byłam kiedyś, ale jako dojrzała kobieta, która przeżyła życie, która znała ból, stratę, samotność i odkupienie. Moje nowe opowiadania mówiły o tym wszystkim. O kobietach, które straciły siebie i musiały na nowo siebie odnaleźć, o matka, które poświęcały wszystko dla dzieci, o ukrytych talentach i pogrzebanych marzeniach. Jakub był moim największym wsparciem. Czytał każde słowo, które napisałam, z dumą i zachwytem. A Karolina, ku mojemu zaskoczeniu, stała się moją sojuszniczką. Pomogła mi zorganizować czytania autorskie, kontakty z mediami, promocje. Naprawdę się zmieniła. Marek do mnie napisał długi list pełen przeprosin i żalu. Nie szukałam zemsty ani satysfakcji. Wybaczyłam mu, nie dla niego, ale dla siebie. Życie jest zbyt krótkie, żeby nosić w sobie gorycz.
Dziś, rok po tym pamiętnym ślubie, siedzę w moim małym domku z widokiem na góry i piszę. Moja nowa powieść, Drugie życie, opowiada historię kobiety, która po latach milczenia odnajduje swój głos. To moja historia, ale też historia wielu kobiet, które gdzieś po drodze zatracały siebie. Jakub i Karolina odwiedzają mnie co weekend. Karolina jest w ciąży, będę babcią i tym razem nie boję się pokazać, kim naprawdę jestem. Moja wnuczka pozna babcię pisarkę, kobietę, która upadła i podniosła się, która pogubiła się i odnalazła. Ta historia nauczyła mnie czegoś fundamentalnego. Nigdy nie jest za późno, żeby wrócić do tego, kim naprawdę jesteś. Nigdy nie jest za późno, żeby odzyskać swoje marzenia. I czasami trzeba przejść przez upokorzenie i ból, żeby odnaleźć drogę do samego siebie. Mój syn, którego wychowałam w ciszy i poświęceniu, dał mi największy dar. Pokazał mi, że mogę być dumna nie tylko z niego, ale też z siebie. Że mogę być zarówno matką, która poświęciła wszystko, jak i artystką, która ma jeszcze wiele do powiedzenia. A Karolina, która kiedyś się ze mnie śmiała, teraz jest pierwszą czytelniczką moich tekstów. I to jest piękne. Zmiana, wzrost, zrozumienie. Życie ma swój sposób na zamykanie kręgów. Tamten dzień na ślubie, który miał być moim największym upokorzeniem, stał się punktem zwrotnym. Tajemnica, którą ukrywałam przez trzydzieści lat, kiedy wyszła na jaw, nie zniszczyła mnie, wyzwoliła. I teraz każdego dnia, kiedy siadam do pisania, czuję wdzięczność za drugą szansę, za rodzinę, która mnie wspiera, za marzenia, które mogę jeszcze zrealizować, bo nigdy nie jest za późno, żeby być tym, kim miałaś być. Nigdy.